Pozdrawiam serdecznie. Tak to dziś będzie wyglądało. Młodziaczek siedzi, a resztę poruszamy tam. Ciężko ugnać znachów. Wiadomo, że ciężko. Po pierwsze są czas lęgów nie ganiania, ale muszą troszeczkę chodzić. A po drugie one chodzą od wielkiego dzwona. To i tak się cieszę, że w ogóle chodzą. Czy chodzą, dużo powiedziane, latają. Chciałbym zobaczyć, jak niektórych tutaj o tej porze roku chodzą. <clears throat> Znając życie, w ogóle nie są gonione też. A ja ganiam po prostu, jak mi czas pozwala. No i chyba tyle, bo teraz też usiądą, może dam im dziesięć piętnaście minut na ziemię i trzeba zamykać i do roboty. Także w jakimś większym chodzeniu tutaj cudów. O, tam w górze nad tymi jest kupeczka ze trzydzieści się zebrała.
Doskonale wiem o tym, że nie utrzymam ich do tej pory, aż zejdą te, ale mówię, dobre i to dziesięć minut osiem w górze. Codziennie, codziennie, może nie codziennie, właśnie to jest ten problem, że nie codziennie. A tych właśnie z trzydziestu, czterdziestu to były tak wysoko, że nie widzę. A są, ale tam stoją w miejscu, ale nawet nie chodzą w kółko, tylko stoją w miejscu. To jest samoloty. Tam stoją wysoko, nie wiem, czy ich widać. <clears throat> Samoloty się połapały z tymi, co zeszły. A tam w górze jest naprawdę ze trzydzieści, nie wiem, czy widać, czy nie, ale... No, poszli tam dalej. Jedynka żółta, już pojedynkę widzę, już też mam młodziaka. Z innym kółkiem rozdzielił się w inne kółeczko. Dobra, bo już nad samą szmatą. Tutaj chodzą. <clears throat> Zaraz podejdziemy, znowu zamkniemy, otworzymy. O. No i znowu na jaja, na młode. Niech się tam radują ze swoimi pociechami. Tu są te jeszcze samolociki. I tutaj się już rozwalają. Ta trzydziestka powiedzmy. <clears throat> No ale dopóki nie usiądzie, usiądą tamte, to tym drzwiczek nie otworzę. Idę po papu. Oni chwileczkę sobie posiedzą. Coś tam posypiemy. Chodź, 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 chodź. Na razie pszeniczka. Zaraz dostaną coś lepszego, ale muszę dostać wszystkie, a nie te, co siedzą, tak jak mówicie, dostają lepiej. No ale pszeniczki to one nie chcą niestety. Oki jak się przewrócił. No tamte zobaczymy, jak zeszły. A tu są. Tym górnym chce się chodzić, tutaj jest no trzydzieści na pewno.
No właśnie tutaj już <clears throat> Elkę wczoraj zacząłem, dzisiaj niestety nie będę jej robił, ale myślę, że poniedziałek, wtorek skończę. No, żeby może w sobotę trochę popracował, ale to zobaczymy, jak to będzie. Właśnie, zobaczymy, jak to będzie. No to jeszcze się chce chodzić. Idę jeszcze w drugie wiadereczko dobroci nasypię, żeby w końcu będę latał, latał i nie pójdę do pracy. Buda, Buda, Buda. Już pojedynko, pojedynczo dosiadały z tych górnych, nie, to jeszcze nie górne. Takie środkowe. Tu są tu.
Dobra, otworzę, bo to szkoda. Co ma chęć, niech sobie tam leci na te jajeczka. Proszę, jaki ładny gawron, wrona. Ale duże to. W końcu się już pomału nudzi. No ale mówię, to tam wszystkie będą tak chodziły, tylko pomału. <laughs> Wszystkie to nie, bo większość będzie u sąsiada, ale z tych, co zostaną, będą tak sobie chodziły. Bez gwizdów, bez niczego. Dobra, siadać. O. Jest następny mój pupil, który tutaj jest w górze. To jest taki murzyn z czarnym ogonem. O, o nim już wam mówiłem. Teraz na niego będę sobie patrzył. No i żółta wiedeneczka. Dobra, ogarniam to towarzystwo. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Na razie trzymajcie się, cześć.